Siemka, witam w kolejnym odcinku z przeglądów ekwipunków oraz inwestycji widzów. Dziś naprawdę niektóre bardzo fajne naklejki pokupione w wersji holo, w które niektóre sam będę szedł, więc naprawdę przyjemnie. Zachęcam do zostawienia suba, no i lecimy. I dziś może trochę nietypowo, zaczniemy sobie nie od najtańszych rzeczy, tylko od najdroższych. Napiszcie, co o tym myślicie. No i mamy koskę, nóż myśliwski, stal damasceńska, potęga, co? Ja lubię na przykład noże myśliwskie, dajcie znać co, jak u Was. Mamy naklejkę Copenhagen Flames, holo ze Sztokholmu, więc bardzo przyjemnie, ona jest też naprawdę ładna, nie? Więc to, a też no, drużynka zbankrutowała, więc to jest naprawdę fajny faktor, który będzie działał na tą naklejkę. Dalej mamy jakiegoś Redline'a, akaczka do pogrania. Mamy zestaw pamiątkowy z Dusta, gdzie jest złota arabeska, więc przyjemnie. Dalej mamy G2 jakieś, zestawy z Mirka, dwa, więc Mirek też przyjemny, nie mamy tą pustynną hydrę. Kurczę, co jest Kingiem Kozackim. Jakby kiedyś wycofali tego Mirka z drop poola, to serio, to może być warte, nie, ten pojemnik, bo ta AWP jest przekozacka. Dalej mamy skrzynuchy, mamy jakieś chromy, Wildfire, Falcony, klacze, więc bardzo przyjemnie, jestem <laughs> fanem klaczy. Strefy zagrożenia, załamania, też kozackie skrzynki. Dalej mamy autografów pretendentów, mamy też z naklejką kandydata i moim zdaniem to jest bardzo ciekawa opcja. To jest aktualnie najtańszy pojemnik. W środku tylko dwie drużyny są na Paryżu, mianowicie Team Liquid i Complexity Gaming, więc tutaj naprawdę widzę potencjał. Jakby to jeszcze spadło, no to myślę, że to może fajnie odbić i będzie dało się na tym zarobić. Skrzynia ukąszenia węża, papiery z Cloud9, papiery z Imperial Esports, więc Cox, Movistar Riders, Roxy. Kurczę, wszystkie te papiery mi się podobają, no. Bardzo przyjemnie w sumie, moim zdaniem. Mamy Vini, Eternal Fire, Sharksy. Ej, bardzo przyjemne. Do Sharksów bardzo przyjemne papiery. W sumie do Outsidersów może nawet. Dalej Copenhagen Flames, Heroiki, kurczę, Team Spirit. A widzę, że tutaj tak pokupowane. Mamy z RMR-ków, Grimy jakieś, RMR-ki. No co do RMR-ków to nie jestem przekonany akurat papierów, natomiast tutaj z Antwerpu bardzo ładnie wybrane. Tutaj elegancko mi się to podoba. Dobra, dzięki za podesłanie EQ. No i lecimy dalej. Dobra, buy price, jak mówiłem, zaczynamy od koski. Nóż survivalowy, no okej. Mamy boom. Oho, iBuyPower z Dreamhacku. No witam, witam. Warto było spojrzeć. Oj, tu też jakieś naklejeczki polepione Lambda w wersji holo. O, tutaj też. Kenny z Kolonia 2K16, tutaj to też pewnie o 7 dyszek, 300 nalepione naklejki. Fajnie. Fajnie, że coś tam... O, znowu iBuyPower. Fajnie, że myślałeś o craftach. Tak samo Virtusi. Kurczę.
Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. Dobra. Fajnie, że myślisz i kupujesz z craftami rzeczy. To zawsze tam drożej można opchnąć. To były skinki. Mamy tutaj Cloud9 w glitterze, mamy skrzynię rewolweru, odrzutu, to tu nie jestem fanem, ale nie masz ich też wiele. W strefie zagrożenia, załamania, ok. I tu skinki pokupowane. Ciekawe, czy pod jakieś kontrakty, czy pod coś. Mamy Entropiq, więc też Cox. Wini, Copenhagen, Liquidzik ze Sztokholmu. O, ale on wygląda tak dziwnie jakoś. W sensie tak, nietypowo. Jakieś pamiątki. W sumie też nie wiem pod co, no ale dobra. Dzięki za podesłanie, no i lecimy dalej. Dobra, mamy a buy price, zapomniałem. O, ten ekwipunek mi się bardzo podoba i chyba jest nawet w miniaturce, bo ta pierwsza strona, serio koks naklejki. Mamy na początek Entropiq Folii, której sam rozważam, tylko jakby to spadło poniżej stówy na promce, nawet trochę jeszcze, to przynajmniej jedną chciałbym mieć. To Entropiq Folii jest koks pomysłem. Mamy Tylu razy 7. Moim zdaniem najlepsza naklejka holo ze Sztokholmu do kupienia pod inwestycje, więc tutaj widz ma Virtusi, również koks sprawa, Copenhagen Flames, też Entropiq, pokupione 17. Pojemniki z naklejką kandydata, tak samo jestem ogromnym fanem tego, dużo tego widz tutaj posiada. Dalej mamy pojemnik z naklejką Legend. Dalej mamy Sharksy, tutaj już papiery się zaczynają, Complexity, Team Liquid, dużo Team Liquidu ogólnie. I naprawdę myślę, że tutaj fajnie można się zainspirować tymi inwestycjami, do którego momentu. Powiedzmy, że dotąd, nie? Oczywiście no dalej też są, tylko no dalej już papiery, ale jak ktoś ma większy budżet, to naprawdę tutaj są spoko opcje. I bardzo, bardzo mi się podoba te inwestycje, które tutaj poczyniłeś. Dzięki za podesłanie. No i lecimy ostatni ekwipuneczek. Wow. I na końcu mamy karambicik, rękodzieło, więc na pewno koks się kręci. O, jeszcze ostra Natalka, mamy nazwę. I tego skinki do pogrania jakieś kozackie mamy jeszcze, Hyperbistia, jakiś print stream. Dobra, dalej. Mamy skrzynki pryzmatu, strefy zagrożenia, potem tutaj jakieś skinki trochę niższej półki. Naklejka Monesi. To nie jest głupie podinwestować teraz w autografy też na tej promce. Monesi, ale też inne. Może coś zrobię nawet film jakiś o tym i sam myślę, że coś tam wsadzę w niektóre autografy. Dobra, mamy G2, mamy tutaj papiery z RMR-ów jakieś, no i graffiti. <laughs> Dużo graffiti. Dobra, no na pewno bardzo fajna kostka do pogrania sobie i też skrzynki spoko wybrane z tego, co tutaj widzę, bo tych inwestycji jest trochę mniej, tak stricte, ale być może coś tam pochowane są jeszcze w kontenerach. Wielkie dzięki, że tak podsyłacie te ekwipunki, no i że też oglądacie. Trzymajcie się i do następnego. Siemka.